Unia otwiera furtkę do płatności w rublach. Między innymi Niemcy i Włochy deklarują gotowość otworzenia rachunków w Gazprombanku. Czy Polska, Bułgaria i Finlandia zostaną wystawione do wiatru, podczas gdy inni będą kontynuować handel z Rosją na zasadach Putina? Miliardy euro z Krajowego Planu Odbudowy w końcu popłyną do Polski. Rząd ogłosił dojście do porozumienia z Komisją Europejską. Druga wersja Polskiego Ładu wchodzi w życie już od lipca. Jak wprowadzone zmiany wpłyną na wysokość naszych pensji? Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
Bizon. Włączeni do świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek. Dzięki tej serii co tydzień w pigułce otrzymujecie najważniejsze wydarzenia ze świata biznesu i finansów. Warto subskrybować kanał czerwonym przyciskiem na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz. Zaczynajmy! Gaz w Europie coraz tańszy. Przewaga Polski w cenach prądu topnieje. Pamiętacie ubiegłą jesień i ogromny wzrost cen gazu? Wojna na Ukrainie spotęgowała problem, ale obecnie ceny surowca maleją. Co więcej, od wybuchu wojny ceny gazu w Europie nie były jeszcze tak niskie jak teraz. W poniedziałek dwudziestego trzeciego maja cena kontraktów na czerwcową dostawę megawattogodziny gazu w notowaniach na giełdzie I C E spadła do osiemdziesięciu trzech euro. Tak tanio nie było jeszcze od dwudziestego drugiego lutego, czyli w okresie jeszcze przed agresją ze strony Rosji na Ukrainę. Istnieje kilka powodów takiej sytuacji. Pierwszy to działające na wysokich obrotach europejskie terminale L N G. Tak jak wspominałem w poprzednich odcinkach, obecnie wzrośnie znaczenie państw z terminalami. Najwięcej pracy mają terminale w Portugalii, Hiszpanii, we Francji, Włoszech, Holandii czy Grecji. Pływający terminal na Litwie i polski terminal L N G w Świnoujściu również przyjmują ostatnio wiele statków wypełnionych gazem. Dostawcom z całego świata zależało do tej pory, aby gazowce przekierowywać właśnie do Europy z powodu wysokich cen na tym rynku. Ceny, po jakich Europa przyparta do muru skupowała surowiec, były prawdziwym Eldorado dla dostawców z U S A, Kataru czy innych krajów. Zachęta w postaci sowitego wynagrodzenia przyczyniła się do stosunkowo szybkiego wypełnienia magazynów i znacznie zwiększyła podaż na rynku, co ma aktualnie przełożenie na spadek cen. Warto jednak zaznaczyć główny powód tej zmiany. Jest nim ciche przyzwolenie Komisji Europejskiej na zakup rosyjskiego gazu za ruble. Pierwotnie Komisja Europejska wskazywała, że rosyjski dekret o płatnościach rublami jest sprzeczny z sankcjami i z umowami zawartymi z Gazpromem. Okazuje się jednak, że wcale nie musi być to w sprzeczności z narzuconymi ograniczeniami. Wystarczy założyć konto w euro i dolarach w Gazprombanku, gdzie potem następuje wymiana na ruble. W ten sposób Zachód otwiera furtkę do dalszego handlu z Rosjanami. W swoich wytycznych najprawdopodobniej celowo Komisja Europejska nie stwierdziła wprost, że otwarcie kont rublowych w celach przeliczenia tych płatności na rosyjską walutę stanowiłoby naruszenie Unijnych sankcji. Powstałą lukę wykorzystały między innymi Włochy i Niemcy, które zapowiedziały zamiar otwarcia kont rublowych w Gazprombanku, aby nadal kupować rosyjski gaz. Zdaniem brukselskich dyplomatów wytyczne Komisji Europejskiej w tej kwestii są celowo niejednoznaczne, aby umożliwić dalsze kupowanie rosyjskiego surowca. Takie rozwiązanie podobno faktycznie już funkcjonuje. Potwierdził to rosyjski wiceminister Aleksander Nowak, który powiedział w czwartek, że około połowa z pięćdziesięciu czterech nabywców gazu z Europy otworzyła już odpowiednie konta. Czy tak jest w rzeczywistości? Dowiemy się już niebawem, ponieważ sprawa zostanie poruszona na najbliższym szczycie unijnym na koniec maja. Płatności w rublach naruszają wprost sankcje i unijną jedność. Ugięcie się pod szantażem Putina przez niektóre kraje na pewno nie zostanie zamiecione pod dywan. Komisja Europejska tymczasem nabiera wody w usta. Można odnieść wrażenie, że robi to specjalnie, aby zostawić uchyloną furtkę dla zakupu surowca za ruble. Sprawa zapewne trafi na szczyt Unii Europejskiej w Brukseli, który odbędzie się w dniach trzydziestego do trzydziestego pierwszego maja, mówi P A P jeden z unijnych dyplomatów. Warto tutaj zaznaczyć, że na płatności w rublach sprzeczne z kontraktem nie zgodziły się Polska oraz Bułgaria, co poskutkowało odcięciem tych krajów od rosyjskiego gazu. Niedawno od surowca ze wschodu z tego samego powodu odcięto również Finlandię, do której gaz nie dopływa już od dwudziestego pierwszego maja. W tej sytuacji nasz wspólny sprzeciw wygląda co najmniej głupio. Brak jedności i wspólnego frontu w tej sprawie ośmiesza zarówno unijne instytucje, jak i kraje, które zdecydowały się odrzucić rosyjski gaz, nie ulegając presji Putina. W tym oczywiście Polski. Ta sytuacja nie jest zbyt korzystna dla naszego kraju, ponieważ do tej pory cieszyliśmy się jednymi z tańszych cen energii elektrycznej w krajach wspólnoty. Aktualnie natomiast energia w pozostałych państwach staje się coraz tańsza za sprawą dostępu do gazu ze wschodu, który tanieje. W dłuższym terminie to może mieć reperkusje dla konkurencyjności naszej gospodarki. Będę Was informował, jak sprawa potoczy się dalej na moim Instagramie, gdzie zrobimy streszczenie z postanowień Komisji Europejskiej z najbliższego szczytu. Sam jestem ciekaw, co tam postanowią. Pytanie zatem do Was, czy Polska, Bułgaria i Finlandia zrobiły dobrze, pozbawiając się dosyć szybko rosyjskiego gazu, czy może decyzja była jednak odrobinę pochopna? Dajcie znać w komentarzu. Polski Ład dwa zero już od lipca. Jak zmienią się nasze pensje? Nowe zmiany podatkowe wprowadzone w ostatnich tygodniach przez rząd wejdą w życie pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak wprowadzone zmiany wpłyną na nasze życie i pensje? Warto przypomnieć, na czym mają polegać główne zmiany. Pozostawienie wyższej kwoty wolnej od podatku wprowadzonej od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku oraz utrzymanie pierwszego progu podatkowego na podwyższonym poziomie. Obniżenie stawki P I T z siedemnastu do dwunastu procent.
Likwidacja tak zwanej ulgi dla klasy średniej, z gwarancją, że będzie ona dla podatników korzystna lub neutralna. Likwidacja podwójnego liczenia zaliczek na podatek wprowadzonych siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wprowadzenie możliwości odliczenia składki zdrowotnej przez przedsiębiorców w podatku liniowym, ryczałcie i karcie podatkowej. Przywrócenie wspólnego rozliczenia z dzieckiem w przypadku samotnych rodziców. Możliwość zmiany systemu opodatkowania w trakcie roku przez przedsiębiorców, którzy chcieliby powrócić na skalę podatkową oraz ujednolicenie oświadczenia P I T dwa odpowiedzialności pracodawcy w przypadku nieprawidłowego pobrania zaliczek na P I T z uwagi na błędną informację przekazaną przez pracownika. Jak to się przełoży na praktykę? W przypadku najniższej krajowej wynagrodzenie nie ulegnie zmianie. Zmiany wystąpią natomiast u osób, które zarabiają na przykład cztery tysiące, sześć tysięcy czy osiem tysięcy złotych. Będzie to dla nich wzrost w wysokości odpowiednio stu czterdziestu dziewięciu złotych, stu dwóch złotych i pięćdziesięciu czterech złotych. W związku z tym osoby zarabiające cztery tysiące złotych będą zarabiać w skali roku o tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem złotych więcej. Czy to mało, czy dużo? Na to pytanie musimy odpowiedzieć sobie sami, bo każdy jest w innej sytuacji. Ta kwota stanowi czterdzieści pięć procent jednego miesięcznego wynagrodzenia, więc te osoby dostaną prawie połowę miesięcznej pensji więcej niż miało to mieć miejsce przy pierwotnych założeniach. Dzięki obecnej wysokości inflacji pewnie w praktyce nie będzie się dało odczuć tej zmiany. Inna sytuacja jest w przypadku osób, które zarabiają dwanaście tysięcy, piętnaście czy dwadzieścia tysięcy złotych. Stracą odpowiednio w skali miesiąca czterdzieści jeden złotych, sto dwanaście złotych i dwieście trzydzieści jeden złotych. Reasumując, jak widać na zaprezentowanych danych, na zmianie w Polskim Ładzie dwa zero zyskają najwięcej pracownicy zarabiający niższe kwoty, a stracą ci o wyższym wynagrodzeniu. Jak prezentują się dla Was te zmiany? Dajcie znać w komentarzu. Nowe obligacje oparte na stopie procentowej N B P ruszają w czerwcu. Ministerstwo Finansów podało w środowym komunikacie, że od czerwca oferta obligacji detalicznych Ministerstwa Finansów zostanie rozszerzona o nowe obligacje, których oprocentowanie będzie oparte o stopę referencyjną N B P. Tłumaczyłem, w jaki sposób mają one funkcjonować w tym filmie. W czerwcu rozpoczynamy comiesięczną emisję nowego rodzaju obligacji. Będą to instrumenty o zmiennym oprocentowaniu opartym o stopę referencyjną N B P z comiesięczną wypłatą odsetek o zapadalności jednego roku, nazwa skrócona R O R, i dwóch lat, nazwa skrócona D O R. Oprocentowanie R O R i D O R wynosi odpowiednio pięć przecinek dwadzieścia pięć procent i pięć i pół procent w pierwszym miesiącu oszczędzania, podało Ministerstwo Finansów. Jak wyjaśnił resort finansów w komunikacie, konstrukcja oprocentowania zapewnia regularną, comiesięczną wypłatę odsetek.
Oprocentowanie R O R i D O R w poszczególnych miesięcznych okresach odsetkowych ustalane będzie na podstawie stopy referencyjnej N B P powiększonej o preferencyjną marżę. Te obligacje będą dostępne w ciągłej sprzedaży w cyklach miesięcznych, czyli analogicznie jak obligacje ze standardowej oferty. Można je nabyć w oddziałach P K O B P, przez telefon, a także przez internet, przez co staje się to bardziej wygodne i całkiem szybkie. Decyzja o sprzedaży obligacji i ruchy banków o polskim kapitale zdecydowanie ożywiły ofertę depozytów w bankach komercyjnych. Pytanie, czy też to widzicie? Większość banków coraz dynamiczniej podwyższa oprocentowanie lokat i rachunków. Choć nie są to poziomy bliskie inflacji, to nadal sam fakt poruszenia segmentu bankowości powinien nas cieszyć. Wcześniej sytuacja wyglądała na cichą zmowę cenową, w przypadku której jedynym zwycięzcą były banki inkasujące rekordowe zyski z racji podwyższonych stóp procentowych. Nagrałem o tym osobny odcinek, który możecie zobaczyć tutaj. Oprocentowanie nowych obligacji również jest bardzo daleko od wskaźnika inflacji publikowanego przez G U S. Poziom zwrotu z poszczególnych instrumentów oszczędnościowych jednak rośnie i miejmy nadzieję, że to początek długotrwałego trendu, który pozwoli nam w jak najwyższym stopniu chronić nasze pieniądze. Porozumienie Polski w sprawie K P O. Miliardy euro popłyną do naszego kraju, ale jeszcze nie teraz. W czwartek wicerzecznik PiS Radosław Fogiel poinformował w rozmowie w Radiu Wrocław, że porozumienie w sprawie Krajowego Planu Odbudowy zostało zawarte i negocjacje zostały zakończone. Porozumienie zawarto, zostały zakończone negocjacje. Komisja Europejska zgodziła się na pewien kompromis, polegający również na tym, że Polska zreformuje wymiar sprawiedliwości w jego zakresie dyscyplinarnym, a Komisja Europejska postara się nie ingerować tam, gdzie jej kompetencje nie sięgają i nie powinny sięgać, powiedział Fogiel. Jest to bez wątpienia pozytywna informacja dla polskiej gospodarki. Po południu te słowa potwierdził w Sejmie premier Mateusz Morawiecki, który poinformował, że zakończono negocjacje tak zwanych kamieni milowych i w przyszły czwartek, drugiego czerwca, przyjedzie do Polski przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen na podpisanie właśnie tych kamieni milowych. Zakończyliśmy negocjacje kamieni milowych i chcę Wysokiej Izbie powiedzieć, że w przyszły czwartek, drugiego czerwca, przyjedzie tutaj przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen na podpisanie kamieni milowych związanych z K P O, oświadczył premier. Zatem możemy być świadkami zakończenia telenoweli pod tytułem Brak należnych nam środków z K P O od Unii Europejskiej. Trzeba przyznać, że całkiem długi był to serial. Powinno to spowodować ogromny napływ kapitału dla polskich przedsiębiorców oraz aprecjację polskiego złotego, szczególnie w stosunku do euro. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, wasz cotygodniowy przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata biznesu i finansów. Subskrybujcie kanał, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz. Tradycyjnie proszę też o hashtag BizWeek w komentarzu, jeżeli doceniacie moją pracę. I do zobaczenia w sobotę i niedzielę o piętnastej. Cześć!